Cześć, witajcie w nowym odcinku, właściwie pierwszym na kanale firmy ubop. Będziemy się tutaj zajmować oto takimi telefonami z papieru. Nagrywam obecnie z laptopa, bo mi się <laughs> telefon rozładował. Tutaj kolejny. O. Czekajcie chwilę. Już jestem. Tu i tu jest. Kolejne pyk i pyk. I ogólnie my będziemy się zajmować właśnie takimi telefonami. Na przykład będziemy robić crash testy na takich właśnie papierowy, ten jednowarstwowy. No nie będzie, na pewno nie będzie za ten, żeby go zalać testu. Kolejny podwójna warstwa, tył. I tutaj on specjalny do testu był użyty. O, tutaj widzicie, jest już przecięty i go tutaj skleiłem. Jeden kawałek papieru i drugi. Go skleiliśmy z kolegą. I pewnie niektórzy się zapytają, czemu firma ubop? Czemu taka dziwna nazwa? Tego ja nie wiem, bo to mój kolega wymyślił, ja tylko nie poprosił, że on zrobił kanał na YouTubie i nagrywał. A patrzcie to. Jestem? Nie ma. Jestem? Nie ma. Jestem? Nie ma. To nie, że zatrzymuję film czy coś, tylko ja mam kamerkę otwieram i zamykaną w laptopie, więc to na do fajnych ujęć, na przykład patrzcie. Pyk. Okej. Przecież odjąłem telefon, albo że ja to nie wiem. A to różnych na przykład fajnych rzeczy można. I chciałbym was pożegnać takim zakończeniem. Jakim? Takim.